Witam Was bardzo serdecznie w filmie, który nie poprowadzę ja, tylko moje dwie pomocnice, dwie Amelki. Dałam im trzy zadania. Będą robić, że tak powiem, dekoracje. Jedne z takiej porcelany, którą można zrobić w domu. Przepis Wam pokażę i to akurat poprowadzę ja. Dziewczynki pokażą Wam jeszcze, jak zrobić czapeczki i takie pomponikowe skrzaty, więc zapraszam Was serdecznie na film, bo to będzie troszeczkę coś innego na kanale, więc mam nadzieję, że na przykład Wasze dzieci z chęcią obejrzą ten odcinek. No to pierwsze zadanie, jakie dostaniecie, to przygotowałam dla Was masę porcelanową. Ekipa z drugiej strony kamery już widziała przepis na tą masę. Powinna wyjść taka dosyć mocno zwarta i musicie tak posłuchać Tomka.
Biała.
<laughs> I musicie dodać sporo wikolu, bo on jednak zwiąże nam tutaj tą masę i sprawi, że po wyschnięciu będzie to wszystko twarde. Masę można też zabarwić, ale myślę, że tutaj biała, biała, biała jest taka najbardziej elegancka i jaka?
My sobie damy
Wdzięczna, o, w ten sposób. I teraz robicie placek. Zaraz dam Wam gładki wałek, bo można do dekoracji użyć oczywiście takich ozdobnych wałków, które możecie dostać bez problemu w Pepco. Ten chyba nie jest z Pepco, ale takie dwa wzory posiadam. No i będziemy oczywiście potrzebować pęku, foremek.
foremek.
Proszę.
Wałek. To się podzielcie wałkiem. Dało się zrobić placek, czy się rozwarstwia za bardzo?
Robert.
Rozwarstwia się, więc chyba muszę więcej wikolu dodać w takim bądź razie.
Mi się...
Pierwszy raz robię z tej masy, że tak powiem, projekt, więc może nie do końca wyjść. Zobaczmy, co nam tutaj wyjdzie po wycięciu.
Daj,
I wychodzi jakaś tam gwiazdka. Więc musicie zrobić taki, no, cieńszy niż ta moja gwiazdka. No. Ogólnie wychodzi, jak się mocniej zlepi tą masę. Za chwilę na papier do pieczenia rozłożymy to, żeby to sobie wyschło z boku na blaszce. No to próbujemy. Ja spróbuję takim stempelkiem odbić, zobaczymy, czy się uda. No faktycznie chyba będę zmuszona dodać tutaj więcej kleju. Tylko teraz jak to podnieść, żeby się nie...
Może tą taką do ciasta.
No i zdrapujemy. I można stempelków też używać. Dziewczyny narzekały na konsystencję, więc dodałam trochę więcej kleju i trochę oliwki. Musicie jeszcze raz podjąć wyzwanie. Ja spróbuję teraz z tym ozdobnym wałkiem. Masa nie powinna być za cienka i nie za gruba, bo im będzie grubsza, tym będzie dłużej wysychać, a powinna wysychać.
Czyli mniej więcej taka, jaką ja mam? A w ten sposób, czyli taka, jaką ja mam, no to może być?
Myślę, że jeszcze cieniej musisz zrobić. I teraz spróbuję rozwałkować. No coś tutaj wyszło. Spróbujemy też odbić gałązki.
Tak.
I trzeba szybko pracować z tą masą, bo ona naprawdę szybko wysycha.
Tak prezentują się nasze pierniczki z masy porcelanowej.
Pokaż. Ale fajnie ci wyszło.
No tutaj dziewczyny trochę
Bo jej takie kwiatki wyszły z tego brokatu.
za cienko zrobiły. Się ludzik trochę rozwarstwił. No ale ogólnie dosyć sporo tego nam tutaj wyszło. No i żeby były to zawieszki na choinkę, to musimy zrobić też dziurkę. No to dziewczynki teraz pokażą Wam, jak zrobić świąteczne czapeczki. Macie na przykładu do pokazania czapeczki?
Tak, mam.
Na przykład taka, taka, troszeczkę niżej.
Taka.
I można je na przykład powiesić na choinkę albo inną ozdobę udekorować.
Albo taka.
Tutaj na przykład jest taka, dokładnie. Odwrócę Wam teraz ekran.
Albo w taki sposób, jaki będziemy robiły.
No i teraz Amelki pokażą Wam, jak zrobić. Co będziemy potrzebować?
Nie.
Wełny!
Możemy nawet użyć 10 kolorów, ale mówię, że będzie tak kolorowe i to trochę długo zajmie wycinanie.
Tak, i co jeszcze potrzebujemy?
Rolki!
Kolorki.
Ale to takie mniejsze, a nie takie ogromne.
Tak, przycinamy rolki do takich 2 cm, 3 cm.
Takiego... Tak jakby taki pierścionek, tylko że za duży.
Tak, no i teraz pokażcie, jak trzeba zamocować włóczkę.
Ja chcę pokazać, Amelia.
No obydwie będziecie widoczne na tym.
Więc dobrze, potrzeba mieć nitkę o taką i się tak zgina.
Gdzieś taką, składa się na pół, później przez górę, przez górę, przez górę się, przez
Bierze się tak przez dół.
Przez górę, przez dół, nieważne.
górę, przez górę, przez dół przekładamy, robimy takie kółeczko na dole
Trzeba wybrać jedną stronę.
I powinno się coś takiego zrobić.
i końcówkę wkładamy przez pętelkę i powinno wyjść coś takiego. To pokazałem kolor.
Tak. No i teraz dziewczynki.
I na zmianę możemy kolory, albo ten sam kolor, albo i tak.
I teraz dziewczynki będą dookoła przygotowywać.
Albo na zmianę.
Amelce jednej wyjdzie to troszeczkę szybciej, bo ma grubszą włóczkę. Amelce drugiej wyjdzie to troszeczkę dłużej, bo ma węższą włóczkę. Ale ogólnie paski lepiej przyciąć dłuższe niż krótsze.
Na razie powinno to wyglądać o tak. Ja mam na razie 6 i to tak wygląda. Z trzech kolorów.
Tutaj pokazujemy swoje czapeczki.
Ja dzisiaj nie przyniosłam, więc zrobiłam u nich jeden.
I zrobiła tutaj. I tak się prezentują wszystkie trzy.
No to dziewczynki już założyły nitki dookoła
Zrobiły.
I w ten sposób to wygląda, tak wygląda przynajmniej moje.
obręczy.
Taki różowy, niebieski, różowy, niebieski, a tutaj fioletowy, szary, zielony, fioletowy, szary, nie.
A mi wyszło tak. Ja zrobiłam dwa, kiedy moja koleżanka jeszcze robiła. Następnie będą nam potrzebny jeden sznureczek, albo niteczka, albo dwa.
Niteczki. Albo dwa. Ile wam się chce. To robimy coś takiego, że
Następnie musimy przełożyć kiteczkę.
o, w ten sposób.
Teraz trzeba tą kiteczkę przełożyć przez dziurkę.
Tak, czyli w ten sposób. Przez tą obręcz i tego nie można zdjąć, bo wtedy się całą czapkę popsuje, co nie?
I wpychamy aż to...
Można sobie też pomóc cząchaniem.
To jest mój sposób. Następnie taki dziwne.
I powstanie taki efekt.
I teraz musimy tutaj zepnąć w kokardeczkę.
Albo w supełek.
Tak.
Bo taka gruba...
Już Wam pokażemy jak.
Musicie tak zrobić to albo supełek, bo kokardkę, jeśli ktoś nie umie, no to supełek.
Można też poprosić dorosłego.
Ale można też...
To jakoś ma wyglądać tak. Ja zrobiłam z kokardką i wygląda to tak.
A ja jeszcze nie zrobiłam, ale zaraz wam pokażę.
Następnie musimy odciąć kitkę tą podłużną, tak
I powstanie taki ładny pompon.
żeby troszkę zostało.
Dzień dobry, tak wygląda ze supełkiem i powstanie z tego taki pomponik i wyjdzie nam taka czapeczka. Tak wygląda moja czapeczka.
Tak wyszła moja. I to jest efekt z grubszych wełny, a to jest efekt z cienkich wełn.
I tyle mamy do powiedzenia z instrukcji, jak zrobić czapeczkę.
Pierwsze co, to będzie nam potrzebne taka łyżeczka jakby.
To jest taki jakby taki przerośnięty widelec.
Tak. Sznureczek około 10 cm.
Nie, do tego nie trzeba, tylko można tak po prostu zwyczajnie owijać.
Tak, ale też można tak.
No ale sznureczek przyda się do zawiązania pompona, bo będziecie robić
Tak, ale to będzie później.
Będziecie robić pompony.
Potrzebny też nam jest filc, taki wycięty w pół koła,
Półkule. Pomponiki!
pomponiki
My mamy akurat różowe, żeby było śmiesznie.
i wełna.
Ja mam szarą.
Ja też.
Więc dobrze, zaczynamy.
Owijamy z jakieś
Owijamy teraz jak na 17 na 70 razy.
70 razy.
Albo i więcej, jeśli chcesz na większego i dłuższego. Tak.
Nawijamy tyle, ile chcemy mieć puszystego. Moja koleżanka zaczęła pierwsza, więc ma już trochę zaczęte.
Parze.
Jak już skończymy, to odcinamy.
To właśnie bierzemy ten sznureczek i odcinamy. Tak, to z sznurkiem.
I teraz delikatnie przeciągamy, jak zrobiliście na krawęży.
To mój.
To mój.
A to mój. To jest mój pomp.
Tak o, żeby było widać tutaj dziurki. Następnie po prostu przekładamy sznureczek i z dołu, tak żeby zawiązać było, dało się. Następnie po prostu musimy wziąć nożyczki i rozcinamy wszystkie pętelki z boku.
Rozcinamy
I wychodzi nam taki będzie puszysty.
pomponik.
Więc po prostu tylko wycinamy. Ja oczywiście będę rozkładać, żeby wam pokazać, jaki jest efekt. Gdybyście chcieli spróbować. Rozkładam kuleczkę i to wygląda tak. I ładnie wyszła.
Więc dobrze, ja teraz w tym momencie zdejmuję. W moim przypadku w ten sposób to wygląda, więc rozcinam.
Teraz moja koleżanka mi pomoże i położy mi tu paluszek.
W moim przypadku w ten sposób to wygląda, więc teraz go sobie skracam.
Dobrze.
Mamy już gotowe.
Następne już mamy zrobione, więc bierzemy pomponik.
Pomponik. Nakładamy na niego klej i przyklejamy do pompona, by nasz projekt miał nowy.
Nakleiłyśmy nosek i tak to wygląda.
I gdy na pomponik nałożymy czapeczkę,
To wygląda tak, z czapeczką, którą przed chwilą robiłyśmy.
tak, i wychodzi nam taki mały pomponikowy skrzacik.
Skrzacik.
Można też zrobić czapeczkę z filcu i w ten sposób wtedy będzie wyglądać. Magiczny klej po zaschnięciu robi się przezroczysty. Tak prezentuje się skrzat jednej z Amelek i myślę, że tą czapkę lepiej przykleić na klej na gorąco, wtedy będzie na pewno mocniej się trzymała. Amelka jednak przykleiła na klej magiczny taką filcową czapeczkę.
Bo jestem uparciuch.
Mogę, ciociu?
No i takie skrzaty dzieciaki mogą same wykonać. A po ile macie lat?
8.
8.
Tak, no to ośmiolatki mogą same wykonać taki projekt. Dajcie koniecznie znać, czy te ozdoby na przykład wykonają wasze dzieci, czy wam się spodobały. Zachęcam Was w tym czasie przedświątecznym do wspólnego spędzania czasu właśnie z dzieciakami. Takie ośmiolatki, jak widzicie, już nieźle sobie radzą, więc mam nadzieję, że film był dla Was miły i przyjemny dla oka i że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!